Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku Postaw na milion. Dzisiaj zajmiemy się historią tego teleturnieju w Belgii. W Belgii, ogólnie Belgia to jest bardzo ciekawy kraj. Dwie strefy językowe. A i taka ciekawostka, że nie wiem, czy wiecie, ale żeby w Belgii zrobić sobie grilla, trzeba mieć specjalne pozwolenie. Ale to tak na marginesie. W Belgii istniała jedna wersja teleturnieju Postaw na milion. We Flandrii, czyli w tej części holenderskojęzycznej, nazywała się De Val van een Million. Million, chyba tak to się czyta. Nieważne. W każdym razie była emitowana od sierpnia 2013 roku do czerwca roku 2014 na antenie stacji vier, czyli 4, takie TV4, tylko że w wydaniu flandryjskim. I ten teleturniej był prowadzony wzorem oryginału przez kobietę Ewy Grujert. Tak się nazywała ta pani. I ogólnie w tamtym czasie zasady w belgijskiej wersji były niemalże identyczne jak w polskiej. Czyli do wygrania był 1 milion euro. Było 8 pytań. 8 pytań. Do każdego pytania były dwie kategorie. Trzeba było wybrać jedną z nich. Potem ukazywało się pytanie i odpowiednia ilość wariantów. Przy pierwszych czterech wariantach, przy pierwszych czterech pytaniach były to 4 warianty. Przy kolejnych trzech pytaniach wariantów było po 3. Natomiast przy ostatnim finałowym pytaniu były 2 warianty odpowiedzi. No i generalnie na rozłożenie pieniędzy była minuta. Minuta na rozłożenie. Oczywiście wszystkie pieniądze musiały być rozłożone. Jedna zapadnia musiała być zawsze pusta. No i to wszystko, jeśli chodzi o takie stricte zasady teleturnieju. No i niemalże identycznie jak w Polsce. Milion w 40 paczkach po 25 tysięcy euro w każdej paczce. No i co ciekawe, Postaw na milion w Belgii ma pewien rekord, znaczy można tak powiedzieć pewne osiągnięcie, ponieważ w tym teleturnieju padła druga co do wielkości wygrana w historii teleturniejów w Belgii, gdyż tych dwóch graczy w jednym z odcinków wygrało 350 tysięcy euro. Czyli rekord Belgii jest nawet większy niż rekord Polski, ponieważ u nas mamy 300 tysięcy złotych, no a w Belgii najwyższa wygrana to było 350 tysięcy euro. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!